Yo, siemanko, z tej strony LaGabriella, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić najprostszą tutaj miniaturkę właśnie do jakiegoś filmu. Jak widzicie, jestem teraz w Paincie, mogę sobie takie różne rzeczy tutaj robić, bo jestem po prostu w Paincie. To jest grafika, znaczy miniaturka do filmu za darmo. Jak widzicie, mamy tutaj na górze różne właśnie tutaj rzeczy. I ta miniaturka będzie dotyczyła właśnie tego filmu, co teraz będę nagrywać. No więc tak. Ten film będzie się nazywał Jak zrobić miniaturkę. Ogólnie tutaj mamy różne funkcje, na przykład pędzle, tutaj możemy sobie tak napisać, o na przykład XD. No, są tutaj bardzo różne funkcje. Ja sobie na przykład wykorzystam funkcję pędzle, wezmę sobie taki pędzel, o. Kolory oczywiście można zmieniać, może być też edytuj kolor, no i wiadomo, każdy chyba wie, jak tutaj jakby posługuje się Paint. No więc tak, no jeśli chodzi o to, miniaturka na pewno musi być kolorowa. Jeśli chcecie mieć dobrą miniaturkę, ta miniaturka musi być na pewno kolorowa. Więc tak, zmniejszymy sobie trochę tekst, właśnie czcionkę na może 80. Dobra, zrobimy tak. Tutaj tytuł będzie tutaj jak zrobić, oczywiście miniaturkę za free. Za free. Jak zrobić miniaturkę za free? Jeśli chcecie mieć to na środku, tutaj mamy takie coś jak zaznacz i tutaj zaznacz nieprzezroczyste. Zaznaczymy sobie ten tekst. No i możemy go tutaj sobie jakoś tam przenieść, na przykład tutaj, tak. Dobra, robimy sobie tutaj to przeniesiemy, o. I mamy tutaj jak zrobić miniaturkę za free. Możemy sobie tutaj użyć jakiegoś pędzla, nie wiem, na przykład podkreślić, nie wiem, weźmiemy sobie na przykład, powiedzmy tutaj sobie wejdziemy w edytuj kolor, bo takie rzeczy też tutaj można robić. To jest zwykły Paint, nie 3D. Ok, na przykład możemy sobie tak oto podkreślić miniaturkę za free. No i na przykład możemy sobie takie coś narysować. O, hop, hop i hop, hop. Nie, to nie. No i tutaj możecie sobie narysować tak naprawdę co chcecie. To jest tylko jak zrobić właśnie miniaturkę za free. Tego dotyczy się ten film. Ale jeśli nie chcecie po prostu, nie chcecie takiego, o, na przykład takiej miniaturki. W sensie, że chcecie pójść trochę, nie chcecie iść na łatwiznę, to tak, na przykład wejdźmy sobie w Chroma. Tutaj. Dobra, otwieraj się. Wejdźmy sobie w Chroma. No i tak, w Chromie. W Chromie wpisujemy sobie na przykład jakaś tam G, na przykład M, I, N, I, A, turka. Na przykład i możemy sobie miniaturkę. A, miniaturka. No i mam tutaj miniaturę.
Dobra, nieważne. Weźmiemy sobie, może być nawet miniatura. Więc tak, możemy sobie wejść w grafikę. I tutaj mamy... Nie o to mi chodziło. Miniaturka. A, miniaturka. Serio, jest taki królik. O, miniaturka do filmu, ludzie. Miniaturka. Naprawdę. O, miniaturę za darmo. No i na przykład chcecie sobie, jak już tutaj wybierzecie sobie jakiś na przykład o poradnik, jak zrobić miniaturkę na ety. No i na przykład chcecie, jak zrobić miniaturkę, jak zrobić miniaturkę na YouTube, jak wykonać. Albo na przykład będziecie mieli dużo takich różnych rzeczy, jak pobrać, nie, pobrać nie, ale na przykład możecie sobie zrobić takie coś, jak zrobić miniaturkę za darmo. No i tak, klikam sobie w ten obrazek, na przykład jeśli Wam się ten oczywiście podoba. Klikamy, co ja robię? Klikamy sobie w ten tutaj prawym przyciskiem myszy i otworzy nam się takie coś. Teraz klikamy właśnie kopiuj grafikę. No i już wchodzimy sobie do tego Painta. Teraz musimy chyba wyłączyć ten pędzel. Testowałam to ostatnio. O, no i tutaj mamy coś takiego. Tak nie będzie nam działało, jak teraz klikniemy właśnie prawym przyciskiem myszy. Tutaj mamy coś takiego jak wklej. Wklej, klikamy zwykle wklej. Teraz na pewno to trzeba pomniejszyć wszystko. O, na pewno trzeba to dużo, dużo, dużo pomniejszyć. Okej. O, i na przykład możecie sobie taki wkleić tutaj obrazeczek do swojej miniaturki, do filmu. Bo to na pewno tutaj będzie fajnie wyglądało. O, jak zrobić miniaturkę za darmo. No i tak naprawdę możecie sobie tutaj, nie wiem, gdzieś to wkleić. O, tutaj. Możemy sobie jeszcze tutaj wziąć na przykład, nie wiem, jakiś obrazek, na przykład YouTube'a, powiedzmy. Tutaj gdzieś był taki fajny obrazek. O, YouTube'a na przykład. Nie wiem. Dobra, weźmiemy sobie ten i na przykład tutaj, nawet nie musicie tego otwierać, tylko po prostu kopiuj grafikę, wchodzimy w Painta. Tutaj już będziemy mieli tą opcję, jak już raz to zrobicie. YouTube, proszę bardzo, można to tak ładnie zrobić. Teraz, jeśli wchodzimy sobie na przykład w to, zapisz. Edytuj to w Paincie, chociaż wiecie co, nie, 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 nie. Tego nie będziemy robili, to możemy zostawić na inny odcinek. No i tak. No i Tego napisu nawet nie musicie robić. Wystarczy, że tutaj wkleicie, nie wiem, wystarczy, że ten obrazek tak naprawdę wkleicie. To jest wam tak naprawdę niepotrzebne, tylko nie pamiętam, jak się powiększało. Tu się powiększało. Nie, tak się nie powiększało gumki. Ja nie mam nawet, nie wiem nawet, jak powiększyć gumkę. Okej, nieważne. Więc marzemy sobie to, o, pięknie. Ja sobie tu tak mazali, mazali, mazali. Czemu ja nie pamiętam, jak się powiększa gumkę? Co ja robię, skoro można zrobić zaznaczenie proszę to włączyć. Przezroczyste, pięknie. Można tak zrobić, tak zrobić, usunąć. No dobra, jeszcze to trzeba usunąć. Też proszę mi usuń, usuń. Okej, więc możecie sobie w taki sposób też to usuwać, jakby ktoś nie wiedział, tak można sobie łatwo i szybciutko usunąć niepotrzebne rzeczy. Tak naprawdę tego na początku to nawet nie musieliście robić, ponieważ można sobie z internetu na przykład zrobić. No i tutaj macie, jak zrobić miniaturkę za darmo. Tutaj macie jakiś znaczek YouTube'a. Możemy sobie jeszcze zrobić tutaj. Zapraszamy darmowe grafiki. O! To też jest interesujące, więc kopiuj grafikę. Kopiuj grafikę. Wkleimy sobie tutaj wklej. O, to trochę możemy akurat powiększyć. Tak, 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 o. Zapraszamy, darmowe grafiki, pięknie tutaj możecie sobie na środku. Teraz możemy sobie wziąć taki kubełek, o, pięknie. No i na przykład, nie wiem, na przykład wypełnić sobie z tyłu jakiś o kolor. No i macie tak naprawdę już gotową miniaturkę. Zapraszamy, darmowe grafiki. No i tak. No, tak naprawdę możecie się tutaj pobawić, może być tutaj jakikolwiek kolor tak naprawdę. O, mi się na przykład podoba o taki niebieski, o, i będzie taki niebieski. No więc tak, jeśli chodzi o ten film, no to oczywiście możecie sobie zrobić na przykład, nie wiem, wkleić tu jeszcze sobie na przykład obraz, można na przykład tak, fajne, na przykład, nie wiem, polecam. No i tutaj sobie weźmiecie w to grafika i tu <laughs> możecie sobie coś wstawić. Polecam. O, taką łapkę w górę, pięknie. No i pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i dzwoneczku. No i tak, co tutaj można zrobić? Nie wiem, możecie sobie tutaj wkleić, nie wiem, na przykład polecam.
Dobra, nie wiem, na przykład serdecznie naprawdę. O, na przykład nie, nie, nie to. Takie 2 na 10 nie polecam. Polecam sprzedawcę. Takie nie za uczciwe. Dobra, nieważne. I możemy sobie też taką łapkę w górę tutaj na przykład wkleić i pięknie jest. Tak możecie zrobić na przykład wasza miniaturka na przykład dotyczy po prostu filmu. Na przykład możecie nawet sobie zrobić tak. Roblox, miniaturka do Robloxa. No i proszę, jak możecie tutaj, macie naprawdę dużo możliwości, jeśli chodzi o... O nie. No, możecie sobie naprawdę zrobić tutaj różne właśnie rzeczy. Możecie sobie na przykład nawet z Robuxami nawet zrobić, że na przykład robicie coś z Robuxami. No, są tu różne takie tryby właśnie, na przykład jak Adopt Me między innymi, co to jest jeszcze? O, tutaj nawet z Vito i Bellą jest, proszę. O, pięknie, zobaczcie sobie. Roblox Uno można mieć tutaj. Jakieś tutaj figurki. Możecie mieć taki zwykły ten właśnie znaczek Robloxa. W Minecraft tak naprawdę możecie nawet sobie wpisać tak. Na przykład co byście chcieli. Na przykład, o, taka miniaturka też jest fajna. Możecie na przykład Minecraft, Minecraft, pięknie. O, i zobaczcie, można naprawdę dużo tutaj rzeczy pokombinować z tym wszystkim, jeśli chodzi. Zobaczcie, nawet jakieś tutaj dziwne rzeczy, o. I na przykład jak idziecie do Netheru, to proszę bardzo, możecie sobie takie coś wkleić. To co prawda jest trochę podróba, ale dobra, nieważne. No i tak, możecie sobie na przykład, na wasz film dotyczy na przykład czegoś o smokach. Dragon. Wasz film dotyczy czegoś o smokach, to proszę bardzo, możecie sobie wpisać, wkleić, jak mówiłam wcześniej. Nie wiem, wasz film dotyczy... Wasz film dotyczy na przykład, powiedzmy... Czego może wasz dotyczyć jakiś film? Powiedzmy anime, anime, anime. O, i macie. Wasz film dotyczy na przykład Pokemonów, Pokemon. O. Oczywiście musicie mieć przełączone na grafikę. No ja będę że coś kupić, ale to nas to nie interesuje. No i zobaczcie, jakie tutaj macie piękne, naprawdę piękne, piękne grafiki ludzie tworzą. Więc jak widzicie, ja sobie zrobiłam takie coś.
Oczywiście możecie sobie to no po prostu wziąć z neta. O nie! Niantic banuje najpopularniejszego gracza w Pokémon. Mnie to nie interesuje. O, zobaczymy sobie, co innego mnie interesuje. Serio? Dobra, nie, nie o tym dzisiaj odcinek. No więc tak, możecie sobie naprawdę, o, nawet na Nintendo Switch Pokémon Let's Go Pikachu. Jest jeszcze Let's Go Eevee, ale to, no zobaczcie, o, jest Let's Go Pikachu Eevee, no. O, zobaczcie, można sobie nawet kupić puszkę z Pikachu. Pikachu. No i tak, to może na przykład możecie sobie, jak chcecie skopiować miniaturkę od Vito i Belli, to proszę. Bella. O. Nie cztery, po co cztery? Halo. O, Vito i Bella. Zobaczcie. Skąd oni biorą miniaturki? No. Więc możecie nawet sobie zrobić taką miniaturkę i możecie sobie na przykład zrobić, nie wiem, miniaturkę. Może tak. Miniatura z i na przykład z czego byście, na przykład z jakiegoś trybu. Na przykład, jaki może być tryb? Miniatura z B, R, A, W, L, S, T, S, T, A, R, S. Miniatura z Brawl Stars. Nie figurki, nie maskotka Spike'a. O, zobaczcie. O, zobaczcie. Pięknie można sobie skopiować, naprawdę. Powrót. No, stara, dobra Shelly. Nowy brawler. He? Okej, o, zobaczcie. No i naprawdę możecie sobie piękne wziąć grafiki. Do wszystkiego możecie wpisać. Tak akurat w tym przypadku prezentuje się moja grafika, do której używam właśnie tego filmu. Więc jeśli chodzi o to, to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i tak naprawdę cześć, ale jeśli w tym momencie mnie słuchasz, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka i napisz w komentarzu, czy chcesz więcej takich filmów. No i pa!